To Europe, The Final Countdown w Radiu ZET. Żegnamy 2025 rok. Odliczajcie ze mną. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Mamy 2026 rok. Szczęśliwego nowego roku, kochani słuchacze Radia ZET. Życzę wam dużo uśmiechu w nowym roku. Życzę wam, żebyście każdy dzień tego roku, albo prawie każdy, mogli uznać za udany dla was i oczywiście przyjdą trudniejsze momenty. To normalne, ale pamiętajcie wtedy, że Radio ZET jest tutaj dla was, nie tylko żeby informować, rozśmieszać czy prezentować wam muzykę numer jeden, ale po prostu, żeby życie było bardziej znośne. Norbert Bieńkowski, kłaniam się nisko. Bardzo dziękuję, zapamiętam tę noc na zawsze. Bawcie się do białego rana. Wszystkiego dobrego w 2026 roku!
Radio ZET i już.